Witold Zembaczyński i Dariusz Joński wtargnęli na konferencję prasową Prawa i Sprawiedliwości. Na salę wnieśli billboard z napisem PiS i Konfederacja równa się Rosja. Politycy PiS nie dali się wyprowadzić z równowagi i zakpili z Zembaczyńskiego, nazywając go ośmiogwiazdkowym generałem. Zobaczcie sami ten cyrk.
Szkodę Polski.
Drodzy Państwo, za naszymi plecami odbywa się sabat zdrajców Polski. Myśmy dzisiaj dali PiS-owi szansę. Zmieniliśmy na Komisji Obrony Narodowej tytuł tej uchwały. Zatytułowaliśmy ją uchwałą o obronie Rzeczypospolitej. Czy ktokolwiek w Polsce sobie wyobraża, żeby zagłosować przeciwko takiej uchwale? Chyba tylko ci, którzy gromadzą się za naszymi plecami. To jest nowa oś zła. To jest oś zła z Moskwy przez Budapeszt prosto na Nowogrodzką. Ich zachowanie jest skrajnie nieodpowiedzialne. W dzisiejszych czasach nie możemy pozwolić sobie na dwugłos w Polsce, bo to jest granie według melodii, która płynie prosto z Kremla. Dlatego, żeby zmierzyli się ze swoją jawną prorosyjskością, jawnym atakiem na bezpieczeństwo polskie i z jawną dezinformacją, którą właściwie uprawiają każdego dnia, tą oto tablicę zaraz wniesiemy do środka. Niech patrzą, jak wyglądają i z kim grają, a na to nie ma naszej zgody.
Szanowni Państwo, ostatnie zdanie. Ostatnie zdanie. Tak ważne jest właśnie teraz, kiedy za niespełna 2 miesiące w Polsce odbędzie się pierwsza tura wyborów, by wybrać odpowiedzialnie, by nie dopuścić do tego, by w Polsce władzę przejęła prorosyjskość, by siły prorosyjskie decydowały o przyszłości Polek i Polaków. Stąd tak ważna decyzja. Bo pamiętajmy o tym, że nie dalej jak kilka dni temu w Rumunii Mateusz Morawiecki poparł jawnie prorosyjskiego kandydata na prezydenta. Nie dajmy się wmanewrować w tę samą drogę. Wybierzmy mądrze, nie dopuśćmy prorosyjskości do rządzenia w Polsce.
Wchodzimy.
Polski głos mógłby zostać przeblokowany przez inne kraje. Platforma Obywatelska zamiast podejść do merytorycznej dyskusji, na przykład na Komisji do Spraw Unii Europejskiej, robi takie... Platforma Obywatelska zamiast podejść do merytorycznej dyskusji, na przykład na Komisji do Spraw Unii Europejskiej, robi takie metody, używa, jak tutaj państwo widzicie. Nie na komisjach, nie rzetelna dyskusja, tylko cyrkowcy w rodzaju pana posła Naleśnika Zembaczyńskiego z jakimś jego asystentem posłem drugim, który jest członkiem Komisji Unii Europejskiej i mógłby spokojnie na komisji na te tematy dyskutować, ale woli przyjść tutaj i krążyć z jakimiś dyktami i banerami po Sejmie, zachowywać się jak hepener. No to jest niestety właśnie ten poziom dyskusji proponowany przez Platformę Obywatelską. Nie dyskusja na serio o tym, co znajduje się w rezolucji Parlamentu Europejskiego, a znajdują tam się rzeczy niesłychanie szkodliwe.
Tylko dyskusja, która ma być oparta o awanturę, o happening, o to, co jest kompletnie niezwiązane z zasadami funkcjonowania w Sejmie i z polskim parlamentaryzmem. Pan poseł Zembaczyński, ośmiogwiazdkowy generał, jest znany z różnego rodzaju happeningów. On już powiedział, jakie jest jego główne hasło, może tutaj nawet je krzyknie. Zachęcamy do tego, żeby się zaprezentował i przedstawił swoje hasło działalności politycznej tutaj wobec mediów, bo jest z niego, zdaje się, bardzo dumny. To hasło to 8 gwiazdek i to jest koniec propozycji merytorycznych pana posła Zembaczyńskiego i jego kolegów z Platformy Obywatelskiej. Nasza propozycja merytoryczna jest następująca. Wykreślijcie z projektu uchwały szkodliwe wsparcie dla rezolucji Parlamentu Europejskiego, którą wstydliwie poparliście. Wycofajcie się z tego, co zrobiliście w Parlamencie Europejskim, co jest niesłychanie szkodliwe i wtedy możemy znaleźć porozumienie. No i oczywiście skończcie siebie ośmieszać, bo ośmieszacie w ten sposób polski parlament. Bardzo dziękuję.
Proszę Państwa, to się właściwie samo komentuje. Szczerze mówiąc, trudno jeszcze coś sensownego tutaj powiedzieć <laughs> w kontekście tego, nie wiem, happeningu, performance'u, którzy panowie z Platformy nam tutaj próbują serwować. W żaden sposób nie odnoszą się do argumentów merytorycznych. I to jest zdumiewające, jak polscy parlamentarzyści z Platformy Obywatelskiej nie rozumieją, co to znaczy suwerenność, proszę Państwa. No nie, jakby to nie dociera do ich świadomości. Ja może na moment przerwę, bo to właściwie jest dość zupełnie żałosne i groteskowe. Ale z drugiej strony, no może właśnie dlatego nie rozumieją, że to nie starczy kwalifikacji intelektualnych do tego, żeby zrozumieć, co to znaczy być suwerennym państwem, co to znaczy być suwerennym narodem. Proszę Państwa, ważna, istotna kwestia, ta figura, która się często pojawia, nazywana jest tarczą Wschód, a tak naprawdę jest to wyłącznie wydmuszka propagandowa. W tej chwili to jest wyłącznie wydmuszka propagandowa, pozbawiona budżetu, pozbawiona projektu. To jest, proszę Państwa, coś, co powstało w głowie pana Tuska, on to od dłuższego czasu lansuje, a posłowie Platformy Obywatelskiej w to bardzo głęboko wierzą, no bo cóż im innego pozostaje. Natomiast póki co to poza logo, to właściwie nic więcej w kontekście tarczy Wschód powiedzieć sensownego nie można. My bardzo wyraźnie powiedzieliśmy, że nie będziemy stali na czele rebelii antyamerykańskiej i nie będziemy stali na czele rebelii antynatowskiej. To zresztą koledzy przed chwilą powiedzieli. Nie chcemy Układu Warszawskiego, nie chcemy NATO bis. Jest Pakt Północnoatlantycki, jest nasz największy sojusznik Stany Zjednoczone, który ma niewątpliwie największy potencjał zbrojeniowy. Nikt przy zdrowych zmysłach tego nie może kwestionować. Dlatego uznaliśmy, że partycypacja w takim... Właściwie to, co dzisiaj tutaj wyprawiają panowie z Platformy, to jest kontynuacja tej komisji, niestety, trzeba to z przykrością powiedzieć, która została po prostu spacyfikowana decyzją przewodniczącego, dyskusja została uniemożliwiona, a dzisiaj to, co w tej chwili widzimy, to jest jakby dalszy ciąg, tylko jeszcze bardziej żałosny. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zachęcałbym pana posła, Zembaczyńskiego, żeby nauczył się czytać rezolucję ze zrozumieniem, a nie oglądał plakaty. A drodzy Państwo, żeby w prostym języku wytłumaczyć, o co chodzi. Nam chodzi o to, żeby polski żołnierz pod polskim dowództwem, w polskim mundurze bronił granic Polski. A im, Donaldowi Tuskowi i tym kolegom chodzi o to, żeby polski żołnierz pod brukselskim dowództwem bronił Berlina.
No i proszę Państwa, niewątpliwie chodzi też o duży biznes, no nie czarujmy się, bo to też pewnie warto powiedzieć, czyli rzeczywiście wypchnięcie polskiego przemysłu zbrojeniowego, ograniczenie zakupów tylko do tak naprawdę decyzji właściwie Brukseli. To Bruksela będzie decydowała, jakie będziemy zakupy zbrojeniowe realizować. No na to nie może być zgody suwerennego państwa. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.